Pewnie, stań z dziewczynami, żołnierkami.
Ale patrzy pan.
Krzysztof, spójrz tutaj na mnie.
A może pojedziesz ze mną?
<laughs>
Tak.
Krzysiek żony szuka. To jest służba wymagająca także.
Panie dowódco, mam prośbę.
Słucham.
Ta brunetka mnie się podobała.
Tak?
Mogę ją zabrać?
Nie.
Nie.
To mój najlepszy żołnierz. Nie ma szans.
Słucham? A jakie pieniądze nam dają?
Ale to nie jest za pieniądze.
No?
Krzysztof, absolutnie.
To trzeba dwie kozy dać, krowę i trzy Tak.
Nie. Nie.
I to mało.
A pokaż obrączkę masz?
Mam.
Nie masz.
Ale dzisiaj w domu zostawiłam.
Panna moja. Moja!
Nie twoja, tylko moja.
Moja! No idziemy.
Wojskowa.
Nie oddamy!
Idziemy.
Nie oddamy!
Sprzątać, prać, gotować trzeba.
Tak.
Idziemy.
W filmach występować.
Nigdzie nie idziemy.
Idziemy.
Mam broń.
To co? A ja też w wojsku służyłem.
Ale broni nie masz już.
No. A wszędzie. A ty gdzie służysz jak jedna O, na moim terenie.
W Węgorzewie.
Warmia Mazury on się urodził. Wilkowo, Kętrzyn, jego miejscowości to są.
Tak, tak. Tak?
No pewnie, no.
Tak?
On urodzony w Kętrzynie jest, tak jest.
To tak samo Roxana w Kętrzynie.
Tak.
A to w Kętrzynie urodzona?
A, no i...
Tak. Tak.
To Kętrzyniankę to ja zabierę.
No i... <laughs>